Ok, zadanie 15. Mamy równanie okręgu, znamy współrzędne środka, znamy promień. Przypominam, współrzędne środka to x minus 2, y 3, promień 2. Zatem spróbujmy to tak niestandardowo, a może standardowo, nie wiem, jak wy rozwiązywaliście, ale ja to rozwiążę poprzez narysowanie tego okręgu w układzie równań. Wiemy zatem, że x to jest minus 2, ciach, ciach, y to 3, ciach, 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 gdzieś tutaj mamy środek. Promień to jest 2, czyli odległość odtąd dotąd, no to tu gdzieś będzie jeden punkt, tu będzie jeden punkt, 1, 1, no i to koło wygląda pi razy drzwi, o jeny, dobra, spróbuję tak po troszeczku narysować dotąd i tu jest ten jeden punkt. Masakra, dobra, no wiecie, jak na komputerze ciężko narysować cokolwiek. W każdym razie od razu widać, że jest tylko jeden punkt wspólny. Po czym to wnioskuję? Zwróćcie uwagę, że odległość x od osi y to jest akurat 2, tyle samo co promień. Zatem jakkolwiek to koło nie przesuwać, znaczy jakbyśmy przesunęli, to byłoby więcej punktów wspólnych. Ale jakkolwiek nie dopasować to koło, to promień jest równy odległości od osi y, zatem jest tylko jeden punkt wspólny, ten. Zaznaczamy C.